Cześć! Chciałbym dla Was przeanalizować, w co lepiej inwestować, czy w srebro, czy w złoto. Temat nasuwa się każdemu, co zamierza inwestować w metale szlachetne. W materiale zebrałem wszystkie zalety i wady inwestowania właśnie w srebro i złoto. Wszystkie informacje nie są żadną poradą inwestycyjną i nie chcę, aby to tak postrzegane. Zaczynamy od srebra. Na plus, łatwość wejścia w inwestycje. Wystarczy mały, zasobny portfel, aby można było dokonać pierwszych zakupów. Uncja trojańska, czyli 31,1 grama srebra kupimy już za 125 zł. Na taki zakup dużo osób może pozwolić sobie, aby zamienić na fizyczne srebro swoje oszczędności. To jest duża zaleta. Łatwość upłynnienia waloru. Aby odsprzedać dany walor, można swobodnie odsprzedać do dealera i stracimy na tym niewiele, bo tylko kilka złotych. W jednym z poprzednich filmie właśnie dokonałem analizy skupów monet inwestycyjnych. Warto go obejrzeć, aby mieć informację, gdzie korzystnie odsprzedamy, gdy będziemy mieli taką potrzebę. Na plus też łatwo rozpoznawalne podrobienie monet srebrnych. Aby rozpoznać monetę bulionową, wystarczy znać wymiary i gramaturę. Potrzebujemy wagę, suwmiarkę i magnes. Przez realnie niską cenę srebra podrobienie profesjonalnie monet srebrnych byłoby bardzo kosztowne i dlatego koszt wytworzenia jest po prostu nieopłacalny podróbek. Mnogość monet bulionowych generuje premię na walorach. Choć są to produkty inwestycyjne, często zyskują na wartości, gdy inwestorzy kolekcjonują różne wzory, serie, jak i również i roczniki. Różne wzornictwo poszerza naszą wiedzę. W różnych na walorach pokazane są różne wydarzenia historyczne i motywy. Poznając je, poszerzamy swoją wiedzę i rozwijamy się. Nie bezmyślnie zbieramy krążki metalu. Niedoszacowana wartość srebra. Srebro ma bardzo duże zastosowanie w branżach elektrycznych, komputerowych, fotograficznych, fotowoltaiki, lustrzanym, biżuteryjnym oraz inwestowania. Jest bakteriobójcze. Ze względu na bardzo duże zastosowanie i duży popyt na ten pierwiastek, często jest podane, że jest sztucznie zaniżona cena.
A teraz minusy. Zaczynamy od duża wartość jest bardzo ciężka. Na obecną chwilę gram srebra kosztuje 3,41, czyli mając oszczędności życia we srebrze, wiąże się z dużą ilością posiadania, czyli zajmuje bardzo dużo miejsca. Milki spoty, odbarwienia patyny. Bardzo często każdy zbieracz srebra spotyka się z problemem, że na monetach srebrnych pojawiają się białe plamy, potocznie nazwanymi milk spotami. To jest problem przy produkcji monet srebrnych w mennicy. Patyna często pojawia się na starych monetach. Jest to proces naturalny tlenkowania srebra. VAT na srebrze. W Polsce srebro inwestycyjne jest obarczone podatkiem 23%. Dealerzy radzą sobie stosując VAT marżę, ale na pewno srebro by było tańsze, jakby było zwolnione z podatku. Bez podatku sprzedamy dopiero po 6 miesiącach. No, w Polsce jest takie prawo, że przed 6 miesiącem, jeżeli chcemy sprzedać, byśmy musieli zapłacić podatek dochodowy. Dlatego trzeba trzymać dokumenty zakupu. Ja nawet w własnym zakresie tworzę sobie taką tabelkę Excela, w której właśnie też między innymi właśnie zakupy wszystkie intencjonuję. Złoto tym razem. Zaczynamy od plusów. Duża wartość, zajmuje niedużo miejsca. Jedna uncja, koszt to jest ponad 8 tysięcy złotych. Nie potrzebujemy dużo miejsca, aby przechowywać oszczędności życia w złocie. Nie zachodzi patyną, nie odbarwia się. Złoto zachowuje swój blask przez cały czas. Nawet jeśli jest trochę zabrudzi, bardzo szybko można przemyć i znowu nabierze blasku. Łatwość upłynienia waloru. Jak i srebro, tak i złoto. Również jest możliwość bez trudu sprzedać do dealera. Jest skupów bardzo dużo. No i też niedużo tracąc możemy sprzedać. Różne wzornictwa poszerza naszą wiedzę. Ta sama sytuacja jak przy srebrze, jest tego naprawdę dużo, także można poszerzać właśnie wiedzę, oglądając dane walory. Świadomość posiadania produktów luksusowych. Złoto od zawsze ludzkość była pożądane. Zawsze dla niego był popyt i posiadanie go zawsze cieszyło. Największe, najdroższe właśnie są właśnie ze złota biżuterię. Mnogość monet bulionowych generuje premię na walorach. Podobna sytuacja jak przy srebrze. Nie jest opodatkowane złoto w Polsce, także też jest duży plus. A teraz na minus. Bardzo duża bariera finansowa, aby inwestować w złoto. Jest drogie. Nie każdy stać, aby z pensji zakupić najniższą cenę spot uncji złota, bo kosztuje ponad 8000. Niska cena spot to najmniejsza różnica między rynkową wartością złota a za ten walor. Znów inwestowanie w małe gramatury są właśnie obarczone wysokim spotem i to dużo ludzi odstrasza w takie inwestycje.
Bardzo duże możliwości podrobienia waloru i trudność weryfikacji. I tu zaczynamy trudny temat. Jak to jest z tym złotem? Czy kupując sztabkę certyfikatem jest możliwość sprawdzenia bez wyciągania jej? Okazuje się, że nie jest to takie oczywiste. Po poprzednim filmem podałem, że spektrometr za grube pieniądze jest najskuteczniejszym sposobem na sprawdzenie autentyczności. I zobaczcie, jaki komentarz pod filmem od widza dostałem. Naprawdę daje dużo do myślenia. Co sądzicie? Piszcie w komentarzach. Monety bulionowe złote mają bardzo dobre zabezpieczenia. No i takie jak Brytania lub liść klonowy. Ale Chińczycy, z tego co jest mi wiadomo, podróbek tworzą bardzo dużo. I z tego co wiem, to nawet zastosują do tego zaawansowaną technologię, bo to im się po prostu opłaca. Nie? No i następny minus, bez podatku dopiero po 6 miesiącach. To samo jak przy srebrze, dopiero po 6 miesiącu nie zapłaciłem podatku dochodowego od sprzedaży. A więc mamy wady i zalety inwestowania w złoto i srebro. Wyszło, że najmniej jest minusów na właśnie złocie, by zwyciężyło. Pomijając gruby portfel, ten minus z możliwościami podróbkami możemy uniknąć, kupując u sprawdzonych dealerów. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!